Kiedy opuściłam miasto o świcie, czułam w sobie dziwne połączenie ulgi i goryczy. Mój samochód sunął po pustej drodze w kierunku Hamptons, a w mojej głowie wciąż krążył ten sam, dobrze znany fakt. Moi rodzice zignorowali moje urodziny po raz trzeci z rzędu. Już nawet nie liczyłam na wiadomość, telefon czy chociażby suchy gest przyzwoitości. Tym razem jednak coś we mnie pękło nie dlatego, że ich obojętność bolała bardziej, ale dlatego, że wreszcie byłam na etapie życia, w którym mogłam zrobić coś tylko dla siebie. Klucze leżały na siedzeniu obok, błyszcząc w bladym świetle poranka jak trofeum, którego nigdy nie planowałam zdobyć, a jednak zrobiłam to. Apartament w Hamptons nieprzyzwoicie drogi, absurdalnie przestronny, zupełnie niepasujący do mojego dotychczasowego życia. A jednak idealnie pasujący do mnie teraz. Wiedziałam, że kiedy wstawię zdjęcie z kluczami, kiedy napiszę, że to najlepsze urodziny mojego życia, poczuję coś więcej niż satysfakcję. Poczuję wolność, którą tak długo odkładałam na później. Zatrzymałam się na poboczu, tuż przed znakiem witającym w mieście. Chciałam złapać oddech, zanim przekroczę granicę tego nowego etapu. Spojrzałam na telefon, zupełnie nieprzygotowana na widok serii powiadomień. Najpierw myślałam, że to błąd systemu, glitch albo jakieś powtórzone alerty. Dopiero po chwili dotarło do mnie, że to prawdziwe. dwadzieścia trzy nieodebrane połączenia w dwie godziny. Nikt normalny nie dzwoni tyle razy bez powodu. Przeszedł mnie dreszcz, taki, który nie ma nic wspólnego z zimnem. Cała sytuacja była zbyt dziwna, zbyt intensywna, zbyt nagła. Zwykle ich milczenie trwało dniami, a nie kończyło się bombardowaniem telefonu. Poczułam, jak moje serce przyspiesza, jakby przygotowywało się na coś, co dopiero miało nadejść. Nie wiedziałam, czy to próba wzbudzenia we mnie poczucia winy, czy może jakaś dramatyczna próba odzyskania kontroli nad moim życiem. A może, co gorsza, wydarzyło się coś, czego nie przewidziałam. Patrzyłam na te powiadomienia, na mój własny odbity w ekranie strach i czułam, że przekroczenie tego znaku granicznego będzie miało konsekwencje większe, niż mogłam podejrzewać. Włączyłam silnik, wjechałam do Hamptons i nie obejrzałam się za siebie, choć w środku czułam, że coś już mnie dogania. Coś, co wkrótce mnie dosięgnie. Coś, co nie odejdzie tylko dlatego, że kupiłam nowe życie. E E U continuava repetindo para mim mesma, od dzisiaj to ja decyduję. Przynajmniej tak mi się wydawało. Kiedy dotarłam do mojego nowego apartamentu, słońce było już wysoko, a powietrze pachniało mieszaniną morskiej soli i świeżo skoszonej trawy. Drzwi wejściowe otworzyły się z lekkim skrzypnięciem, jakby przyjmowały mnie do miejsca, które miało stać się moją bezpieczną przystanią. Mimo to czułam w sobie napięcie, które narastało od momentu, gdy zobaczyłam te wszystkie nieodebrane połączenia. Chciałam wziąć prysznic, przebrać się w coś wygodnego, zrobić kawę i po prostu nacieszyć się ciszą. Ale moje myśli wciąż krążyły wokół tego, czego nie rozumiałam.
Odłożyłam telefon na blat kuchenny, jakby odciągnięcie go ode mnie choć o kilka kroków miało zmniejszyć ciężar, który czułam na klatce piersiowej. Tymczasem w apartamencie panowała taka cisza, że słyszałam własny oddech, a każdy krok odbijał się echem od pustych ścian. Jeszcze nie miałam tu niczego, żadnych ozdób, żadnych mebli, nawet kubka do kawy. Było w tym coś czystego, jakby ktoś podarował mi kartkę bez ani jednej kreski, czekając aż sama zdecyduję, jaki rysunek na niej powstanie. Ale mimo tej świeżości nie potrafiłam się rozluźnić. Wiedziałam, że powinnam oddzwonić. Zignorować to mogłabym tylko wtedy, gdyby to była ich kolejna próba manipulacji. Jednak intensywność połączeń nie była typowa. Przeszłam przez salon, po czym usiadłam na podłodze przy wielkim oknie, z widokiem na linię drzew. Wzięłam głęboki oddech, podciągając kolana pod brodę. To było śmieszne, dorosła kobieta, właścicielka apartamentu w Hamptons, a mimo to wciąż zamknięta w własnym strachu jak dziecko. W końcu sięgnęłam po telefon. Na liście połączeń nie było niczego zaskakującego. Mama, mama, tata, mama, mama, dom, dom, mama. Cała ich desperacja wypisana w jednej kolumnie. Nie potrafiłam jednak nacisnąć zielonej słuchawki. Zamiast tego weszłam na media społecznościowe. Moje zdjęcie z kluczami miało już kilkaset polubień i mnóstwo komentarzy. Znajomi gratulowali, byli zaskoczeni, chwalili mój uśmiech i odwagę. Wszystko wyglądało lekko, radośnie, a ja w tej jednej chwili poczułam, jak dwie wersje mojego życia zderzają się w brutalny sposób. Wylogowałam się szybko, jakby ktoś mnie przyłapał na czymś nieprzyzwoitym. Spróbowałam skupić się na otoczeniu. Otworzyłam drzwi balkonowe i wyszłam na zewnątrz. Chłodniejsze, nadmorskie powietrze orzeźwiło mnie na tyle, że moje myśli zaczęły układać się w nieco bardziej logiczny sposób. Uznałam, że zanim oddzwonię, mogę przynajmniej uporządkować przestrzeń. To zajmie ręce, a może też wyciszy głowę. Zaczęłam chodzić po pomieszczeniach, otwierać szafy, sprawdzać układ pokoi. W sypialni wciąż unosił się zapach świeżej farby, a w łazience na półce stał nowy, jeszcze nieodpakowany zestaw ręczników. Dotknęłam jednego z nich, chłonąc miękkość materiału, i poczułam, jak moje ciało powoli przestaje być spięte. W końcu usiadłam na krawędzi pustego łóżka, które dopiero miało zostać dostarczone następnego dnia. Mój wzrok zatrzymał się na odbiciu w lustrze zmęczonym, ale też zdeterminowanym. Z tej myśli wyrwał mnie dźwięk powiadomienia. Kolejna wiadomość. Przez chwilę zastanawiałam się, czy mogę po prostu to ignorować, ale w końcu podeszłam do telefonu. Oddzwoń. To ważne. Krótko, sucho, bez typowej dla mamy przesadzonej emocjonalności. To mnie jeszcze bardziej zaniepokoiło. Nie chciałam jednak brać odpowiedzialności za ich niepokój. Ani za ich wyrzuty sumienia, jeśli je mieli.
W końcu to oni miesiącami pozwalali sobie na to, bym znikała im z radaru, bym czuła się nieistotna, a teraz nagle mieli mnie śledzić jak obsesyjny kolekcjoner zgubionego przedmiotu. Przeszłam przez salon z powrotem na balkon i oparłam dłonie o chłodną poręcz. Gdzieś w oddali słyszałam śmiech dzieci i szczekanie psa, typowe dźwięki spokojnego, nadmorskiego przedmieścia. Życie toczyło się normalnie, tylko ja tkwiłam w zawieszeniu. Kolejna godzina minęła na powolnym rozpakowywaniu, układaniu dokumentów, otwieraniu paczek z rzeczami, które przysłałam tu wcześniej. Kiedy zajęłam się składaniem drobnych przedmiotów na stole, znowu usłyszałam telefon. Tym razem nie wibrował, dzwonił. Wstałam jak zamrożona, patrząc na świecący ekran. Serce waliło mi, jakby chciało się wyrwać. Nie odebrałam. Pozwoliłam, żeby dźwięk wybrzmiał, a potem zniknął. Powtarzało się to dwa razy. Za trzecim razem odłożyłam telefon ekranem do dołu, jakby niewidzenie połączenia miało uczynić je mniej realnym. A potem zapadła cisza. Zbyt długa, zbyt intensywna, zbyt absolutna. Poczułam, jakby powietrze w pokoju zgęstniało. Ta cisza była znacznie gorsza niż dźwięk telefonu. Skrywała coś, czego nie potrafiłam jeszcze nazwać, coś, co wisiało nade mną jak niewypowiedziane zdanie. Wtedy właśnie, patrząc na swoją własną dłoń wciąż drżącą na poręczy balkonu, zrozumiałam, że to nie jest tylko ich panika. To jest coś więcej. Coś, co już mnie dosięga, nawet jeśli nie chcę tego jeszcze przyjąć do wiadomości. I najgorsze w tym wszystkim było to, że część mnie pragnęła wiedzieć, a część równie silna wolała pozostać w tej niewiedzy. Bo prawda miała sposobność niszczenia rzeczy, które dopiero zaczynałam budować. Kiedy w końcu nadszedł wieczór, mój nowy apartament wydawał się większy niż rano, jakby ściany oddalały się ode mnie z każdą godziną ciszy, która panowała dookoła. Światła zachodzącego słońca odbijały się od pustych powierzchni, tworząc długie, blade smugi na podłodze. Powinnam czuć się zwycięska, bezpieczna, wolna. Przecież to miało być moje nowe życie, mój własny prezent urodzinowy dla samej siebie. Zamiast tego czułam narastającą presję, która oplatała mnie niczym niewidzialna sieć. Przez resztę popołudnia telefon milczał. Nie odebrałam ani jednego połączenia, nie przeczytałam żadnej wiadomości, nie napisałam ani słowa. Chodziłam po mieszkaniu niespokojnie, otwierając i zamykając szafy, jakby ruch mógł uciszyć pulsujące napięcie w moich myślach. W końcu zatrzymałam się w salonie, gdzie ogromne okno dawało widok na cichą ulicę. Wpatrywałam się w światła mijających samochodów, starając się znaleźć w nich coś, co mogłoby mnie uspokoić. Ale nie mogłam.
Cisza bywa głośniejsza niż krzyk. A ta, która mnie otaczała, zdawała się wrzeszczeć. Zrobiłam sobie herbatę i pierwszy gorący napój w tym mieszkaniu i usiadłam na podłodze, opierając plecy o ścianę. Ciepło filiżanki działało kojąco na moje dłonie, ale nie na myśli. Wciąż wracałam do jednego obrazu, dwadzieścia trzy nieodebrane połączenia. dwadzieścia trzy. Nikt tego nie robi bez powodu. Nikt nie powtarza czegoś tak wiele razy, jeśli nie kryje się za tym pilna potrzeba albo desperacja. Mimo to coś w głębi mnie wciąż odmawiało reakcji. Moje życie zawsze było podporządkowane ich kaprysom. Ich oczekiwaniom. Ich niekończącej się liście rozczarowań. Z każdym rokiem stawałam się bardziej przezroczysta, jakby moja obecność była jedynie cieniem dawnej Ariany. Może właśnie dlatego kupiłam ten apartament, aby zmaterializować swoją wartość, pokazać, że istnieje naprawdę, nawet jeśli oni nie chcą tego przyjąć do wiadomości. Wzięłam łyk herbaty, ale jej smak wydał mi się gorzki. Postawiłam filiżankę obok siebie i odchyliłam głowę do tyłu, opierając ją o chłodną ścianę. Przez chwilę pozwoliłam sobie czuć zmęczenie. Moje ciało było napięte od godzin, a umysł od dni. Czułam, że czegoś nie wiem, czegoś, co cały czas krążyło tuż poza zasięgiem mojej świadomości. Czegoś, co łączyło ich panikę z moim uporem. Z mroku powoli zaczęły wyłaniać się światła ulicznych lamp. Gdzieś w oddali zaszczekał pies, a potem jakiś samochód zatrzymał się na moment pod moim oknem, po czym ruszył dalej. Z pozoru zwykłe dźwięki, a jednak w mojej głowie każdy z nich zdawał się zapowiedzią czegoś. Jakby świat zewnętrzny zatrzymał oddech, czekając na mój kolejny krok. W końcu spojrzałam na telefon. Leżał na stole jak obcy przedmiot, jakby nie należał do mnie. Zastanawiałam się, czy powinnam go wyłączyć, odciąć się od wszystkiego na jedną noc i po prostu pozwolić sobie na ciszę. Ale wiedziałam, że to nie rozwiąże problemu. A jednak wciąż zwlekałam. Podniosłam się z podłogi i przeszłam do sypialni. Usiadłam przy oknie, tak jak wcześniej, z widokiem na drzewa, które poruszały się delikatnie na wietrze. Ten widok, choć spokojny, nie przynosił mi ukojenia. Zamiast tego potęgował poczucie, że coś nadchodzi. Coś, czego nie mogłam uniknąć. Przypomniałam sobie wszystkie poprzednie lata, urodziny spędzone w milczeniu, przyjęcia, na które nie zapraszano mnie otwarcie, prezenty, które nigdy nie nadchodziły. I te tysiące małych, ledwie zauważalnych chwil, w których czułam się jak intruz w własnej rodzinie. Może gdyby ich milczenie było jedynie obojętnością, mogłabym je zaakceptować. Ale ono było narzędziem, karą, subtelnym przypomnieniem, że nie spełniam ich oczekiwań. Teraz jednak ich przerażone reakcje były czymś nowym. I to mnie niepokoiło najbardziej. Bo jeżeli to nie była manipulacja, to co to było? Podeszłam ponownie do telefonu. Tym razem wzięłam go do ręki.
Zawibrował niemal natychmiast wiadomość. Nie od mamy. Nie od taty. Od numeru, którego nie znałam. Ariana, odezwij się. To pilne. Nie było imienia nadawcy. Nie było treści wyjaśniającej. Tylko to jedno zdanie, które sprawiło, że poczułam zimno na karku. Wszystkie włosy na moich rękach stanęły dęba, jakby moje ciało wiedziało więcej niż mój umysł. Usiadłam na łóżku i patrzyłam na wiadomość, niezdolna do ruchu. Numer był lokalny. Ktoś z okolicy. Ktoś, kto wiedział, że tu jestem. Albo ktoś, kto wiedział, czego nie wiem. Zanim zdążyłam się zastanowić, telefon zadzwonił ponownie. Ten sam numer. Serce zaczęło mi bić tak szybko, że przez chwilę miałam wrażenie, że je słyszę w uszach. Przez kilka sekund wpatrywałam się w ekran, sparaliżowana strachem i ciekawością. Ale nie odebrałam. Pozwoliłam telefonowi dzwonić, aż dźwięk ucichł. A potem, tak jak wcześniej, zapadła cisza. Ale tym razem nie była to cisza obojętna. Była to cisza, która zwiastowała coś nieuchronnego. Schowałam twarz w dłoniach, czując, jak drzemiąca panika zaczyna wypełniać moje wnętrze. Nie chciałam, żeby to się działo. Chciałam tylko jednego dnia spokoju, jednego dnia, w którym to ja byłam ważna. Ale rzeczywistość coraz wyraźniej wymykała mi się spod kontroli. Pomyślałam, że może jutro wszystko będzie jasne. Może jutro zbiorę siły, by oddzwonić. Może jutro będę gotowa stawić czoła prawdzie. Ale głęboko w środku wiedziałam, że to jutro już mnie dogoniło. I że jakikolwiek sekret krył się za tą paniką, zbliżał się szybko, krok za krokiem, a prosto w moim kierunku. Kiedy obudziłam się następnego dnia, światło poranka było ostre i zimne, jakby celowo próbowało wytrącić mnie z letargu. Nie pamiętam, kiedy dokładnie zasnęłam, ostatnie chwile to jedynie plątanina myśli, obrazów i dźwięku telefonu, który dzwonił aż do ciszy. Mimo zmęczenia, jedna świadomość była krystalicznie wyraźna. Dziś nie mogłam już ignorować tego, co próbowało się do mnie przebić. Wstałam powoli, nadal lekko odurzona niepokojem poprzedniego wieczoru. Mieszkanie było chłodne, jakby noc zdążyła wypełnić je ciężarem, który wciąż krążył w powietrzu. W kuchni nalałam sobie szklankę wody i wypiłam ją jednym haustem, czując, jak zimno spływa mi po gardle. Próbowałam rozbudzić ciało, choć mój umysł wciąż lawirował między strachem a determinacją. Telefon leżał na stole w salonie, jakby czekał, aż po niego sięgnę. Ekran był czarny, spokojny, nienaturalnie odległy od wczorajszej intensywności. Usiadłam przed nim na chwilę, wpatrując się, jakby był jakąś bronią, którą muszę podnieść, choć wiem, że może mnie zranić.
W końcu odblokowałam ekran. Sześć nowych wiadomości. Trzy od nieznanego numeru. Trzy od mamy. Zacisnęłam szczękę, czując znajome ukłucie, mieszankę irytacji i bolesnego déjà vu. Ale wiedziałam, że tym razem nie mogę pozwolić sobie na unikanie. Najpierw otworzyłam wiadomości od mamy. Ariana, odbierz. To ważne. Nie rób nic pochopnego. Pochopnego? Byłam dorosłą kobietą, która kupiła mieszkanie za własne pieniądze. To miałoby być działanie pochopne? A może mama miała na myśli coś innego? Coś, o czym nie wiedziałam. Coś, przed czym chcieli mnie powstrzymać. Otworzyłam wiadomości od nieznanego numeru. Musimy porozmawiać. To dotyczy twoich rodziców. Nie ignoruj mnie, to chodzi o bezpieczeństwo. Poczułam, jak dreszcz przebiega mi po plecach. Słowo bezpieczeństwo było jak nagły, zimny podmuch. Objęłam się ramionami i rozejrzałam po mieszkaniu, jakby ktoś mógł tam być. Ale byłam sama. Przynajmniej fizycznie. Usiadłam na sofie, wciąż trzymając telefon w dłoni. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję, oddzwonić do mamy, oddzwonić do nieznajomego, albo zignorować to wszystko jeszcze raz. Ale trzecia opcja była już niemożliwa. Strach nie znika, kiedy go ignorujesz. On rośnie. Zanim zdążyłam się zastanowić, telefon zadzwonił. Ten sam numer, co wczoraj. Nie czekałam długo, tym razem odebrałam, zanim zdążyłam pomyśleć. Przyłożyłam telefon do ucha, a w słuchawce nie było nic oprócz oddechu. Głębokiego, ciężkiego, jakby ktoś przebiegł maraton lub walczył z emocjami. Przez moment byłam pewna, że zaraz się rozłączę, ale coś mnie powstrzymało. Być może adrenalina. Być może desperacja. Nie padło ani jedno słowo. Tylko ten oddech. A potem sygnał zakończenia połączenia. Siedziałam nieruchomo przez kilka sekund, analizując to, co właśnie się wydarzyło. Czy to była groźba? Ostrzeżenie? Próba przestraszenia mnie? A może ktoś chciał się upewnić, że odbieram? Postanowiłam działać. Wzięłam płaszcz, zasunęłam suwak i wyszłam z mieszkania. Potrzebowałam wyjść na zewnątrz, poczuć świeże powietrze i uporządkować myśli. Hamptons o poranku było ciche i eleganckie. Ulice były niemal puste, a odległy szum morza zdawał się próbować ukołysać napięcie we mnie. Szłam powoli, mijając domy, które wyglądały jak z pocztówek. Zatrzymałam się na końcu ulicy, tuż przy ogrodzeniu niewielkiej posesji z widokiem na ocean. Oparłam dłonie o zimny metal i wzięłam głęboki oddech.
Tu, w tym miejscu, z dala od miasta i ich wpływu, powinnam czuć się spokojna. A jednak czułam, jak moje serce bije szybciej niż zwykle. Zadzwonił telefon. Tym razem mama. Nie mogłam już unikać. Odebrałam. Nie usłyszałam oddechu, jak u nieznanego numeru. Usłyszałam coś znacznie gorszego, drżący, zdławiony szloch. To był dźwięk, którego nigdy nie kojarzyłam z moją matką. Była zawsze opanowana, zimna, twarda. Słyszeć ją w takim stanie było jak uderzenie w brzuch. Ariana wychrypiała. Nie wracaj do miasta. Proszę cię, nie wracaj. Zamarłam. Nie wiedziałam, czy bardziej zszokował mnie jej ton, czy słowa. Oddech utknął mi w gardle, a myśli plątały się zupełnie. Mamo, co się dzieje? Zapytałam szeptem, choć nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak się zwracałam. W tle usłyszałam trzask drzwi. Potem krzyk męski, obcy. Gwałtowny i pełen furii. A następnie szybkie kroki, jakby ktoś biegł w stronę telefonu. I wtedy połączenie zostało przerwane. Stałam nieruchomo, wpatrując się w ekran, który nagle stał się martwy i cichy. To było niemożliwe. To nie mogło dziać się naprawdę. Ale dźwięki były zbyt surowe, zbyt realne, by mogły być udawane. Wróciłam do apartamentu szybkim krokiem, niemal biegiem. Ręce mi drżały, kiedy zamykałam drzwi. Oparłam się o nie plecami i próbowałam uspokoić oddech, ale ciało mi nie pozwalało. Coś się stało. Coś poważnego. I nie miałam pojęcia, czy było to związane ze mną, czy z nimi, albo z nami wszystkimi. Telefon zadzwonił ponownie. Tym razem krótko, pojedynczym sygnałem. Wiadomość od nieznanego numeru. Powinnaś wiedzieć prawdę. Spotkajmy się dziś wieczorem. Samotnie. Przeczytałam ją trzy razy, zanim dotarło do mnie, co tak naprawdę oznacza. Prawda. Słowo, które może uratować. Albo zniszczyć. A ja wiedziałam, że ten wieczór będzie decydujący i że żadna wersja prawdy nie będzie bezbolesna. Kiedy obudziłam się następnego ranka, światło wpadające przez rolety było spokojniejsze, jakby noc wyrównała wszystko, co we mnie było napięte, gorące, drżące. Ale mój telefon na stoliku nocnym już nie pozwalał mi udawać, że to koniec. Kolejne wiadomości zablokowały ekran, krótsze, bardziej pospieszne, desperackie. Moi rodzice przeszli z gniewu do błagania, a potem z błagania do wyrzutów, w których bardziej niż troska brzmiała potrzeba kontroli. Wiedziałam już, że nie chodziło o mnie.
Chodziło o to, że po raz pierwszy w życiu zrobiłam coś, nad czym nie mieli żadnej władzy. Nie odpisywałam. Nie dlatego, że ignorowanie ich dawało mi satysfakcję, lecz dlatego, że po raz pierwszy poczułam, że nie muszę odpowiadać. Mogłam oddychać bez ich akceptacji. Mogłam istnieć bez pozwolenia. Po śniadaniu usiadłam na podłodze w salonie, oparta o kanapę, patrząc na pudełka, które wciąż czekały, by zostać rozpakowane. Byłam tu od zaledwie kilku dni, a czułam się, jakbym już zdążyła stworzyć nowy świat. I może dlatego właśnie nagle poczułam niepewność. Nie tę, która drży w dłoniach, lecz tę, która rośnie w środku i cicha, logiczna, twarda. Co jeśli Hamptons nie były ucieczką? Co jeśli były początkiem? A każdy początek wymaga odwagi, której wciąż nie byłam pewna, że mam wystarczająco. Z zamyślenia wyrwał mnie dźwięk silnika. W pierwszej chwili pomyślałam, że to sąsiad, pracownik, ktokolwiek. Ale kiedy spojrzałam przez okno, serce od razu przyspieszyło. Samochód, którego nie powinnam nigdy więcej widzieć, zatrzymał się przy moim podjeździe. Drzwi kierowcy otworzyły się, a ja odruchowo cofnęłam się krok. Moja matka wysiadła pierwsza. Ojciec zaraz po niej. Jakby to było najnormalniejsze na świecie przyjechać tu, bez zaproszenia, po tym wszystkim, co wydarzyło się w ciągu ostatnich dni. Nie zastanawiałam się długo. Zamknęłam drzwi na zamek, choć wiedziałam, że nie chodzi o fizyczne zabezpieczenie. Chodziło o granicę, której nie zamierzali respektować. Zbliżali się do domu powoli, jakby ten spacer miał przygotować mnie na ich obecność. Ale nie jestem już tą dziewczyną, która liczy ich kroki, by wiedzieć, kiedy ma przestać oddychać. Zadzwonili do drzwi. Raz. Drugi. Trzeci. Ariana, kochanie, musimy porozmawiać, matka zawołała, tonem, który dawniej potrafił mnie złamać. Teraz jedynie brzmiał obco. Nie otworzyłam. Stałam w salonie, trzymając się za łokcie, jakby to miało utrzymać mnie w całości. Poczułam dziwną lekkość i nie strach, lecz świadomość, że to ja decyduję. Że to ja wybieram ciszę, a nie ona mnie. Ojciec uderzył dłonią w drzwi, nie agresywnie, ale stanowczo. Nie możesz postępować w ten sposób. Jesteśmy twoją rodziną. Musisz nas wysłuchać. W jego głosie słowo musisz wybrzmiało dokładnie tak, jak przez całe moje dorosłe życie. To jedno słowo wystarczyło, by zrozumieć wszystko. Odeszłam od drzwi. Nie dlatego, że się bałam. Dlatego, że wiedziałam. Po kilku minutach, kiedy zrozumieli, że nie otworzę, w końcu odeszli. Patrzyłam z daleka przez okno na piętrze, jak wsiedli do samochodu i odjechali, jeszcze raz zerkając na mój dom, jakby to miejsce ich zdradziło, a nie ja. Kiedy zniknęli z podjazdu, usiadłam na podłodze i pozwoliłam, by łzy w końcu same spadły. Nie były ciężkie.
Były oczyszczające, ciche, nieśmiałe. Płakałam nie z bólu, lecz dlatego, że coś się naprawdę skończyło. Wieczorem, gdy wiatr od strony oceanu mieszał się z zapachem nowych ścian, usiadłam na balkonie z laptopem na kolanach. Napisałam post, niepubliczny, nie dla świata, tylko dla siebie. Zdanie, które w środku mnie dojrzewało od dawna, a dziś nabrało kształtu. To był pierwszy dzień mojego prawdziwego życia. Nie dodałam zdjęcia. Nie dodałam lokalizacji. Nie potrzebowałam aplauzu. Potrzebowałam jedynie prawdy. A prawda była taka. W końcu przestałam czekać, aż ktoś mnie zauważy. W końcu przestałam pytać, czy jestem wystarczająca. W końcu przestałam wracać tam, gdzie nigdy nie byłam mile widziana. Noc była cicha. Nie pamiętam, kiedy ostatnio czułam się tak lekka. Zasypiając, pomyślałam tylko jedno. Moje życie wreszcie należy do mnie. I nikt nigdy więcej nie wejdzie tu bez mojego zaproszenia.